Musiałem zacząć, więc szybko, ja sobie powiedziałem, że nie ma innej opcji niż osiągnięcie jakiegoś tam sukcesu, no nie? I jak sobie powiesz, że nie ma innej opcji, to mija rok, nie działa, nie ma swojego sukcesu, 2 lata nie ma, 5 lat nie ma, ale w końcu przyjdzie, no i koniec kropka, no ważne, żeby nie zacząć chlać, jak ci nie idzie przez 2 lata i tyle. Najwięcej ludzi to właśnie tak robi, no nie? Że osiągnę sukces, osiągnę sukces, mija rok, półtorej, nie ma sukcesu, a chuj, to się najebę. No i tak mija 2 lata i później oni mówią, ty już 3,5 roku nie ma sukcesu nagle, no i to takie błędne koło. Ja mam takie zdroworozsądkowe podejście. Powiedziałbym, że chcąc nie chcąc, niestety taki jest świat. Pieniądze są w tym wszystkim bardzo ważne, żeby je szanował, dbał, żeby nie przeszedł nigdy obojętnie koło żadnego grosza leżącego na ziemi, bo to disrespekt dla pieniędzy, który później może wrócić, odbić się czkawką. Natomiast żeby nie przekładał ich ponad relacje międzyludzkie, bo ja na początku nie mogłem tego zrozumieć i zrozumiałem to dopiero po paru latach, że tak jak powiedziałem, by naprawdę miał na uwadze to, że czasem dobre relacje z ludźmi dadzą więcej niż jednorazowo zarobiona kwota. Dobra, niech będzie. Nikt ode mnie nie wie. Ja od 15 lat co wieczór się modlę.
Tak?
Tak. Co wieczór się modlę od 15 lat. Nikt nie wie. Nikt nie wie. Teraz wszyscy się dowiedzieli w tym momencie. Od 15 lat, noc w noc przed pójściem spać, 20 sekund modlitwy. Jak zapomnę, a zdarza mi się dosłownie może raz w roku, to się pomodlę następnego dnia rano, nie?
O co się modliłeś ostatnio?
Nie modlę się o coś. Dziękuję za wszelkie sukcesy, za to, że mnie nie zabiło poprzedniego dnia, bo może mnie pierdol samochód i umrę. I proszę o to, żeby dobra passa się mnie trzymała i idę spać. I to wszystko. Ale powiedziałem o tym pierwszy raz publicznie, nikt nie wie. Moi najlepsi przyjaciele o tym nie wiedzą, teraz się dopiero dowiedzieli. I wychodzę z takiego założenia, jeszcze ostatnio przemyślałem, nie chcę oczywiście nikogo namawiać do jakiegoś, wiesz, nieuczenia się i tak dalej. Natomiast chyba powoli idziemy w stronę takich czasów, w których ta nauka, jakby wykształcenie w momencie, kiedy nie chcesz iść na studia, na przykład nie chcesz być lekarzem, prawnikiem, bo to są wiadomo zawody, które wymagają dużo nauki, tylko po prostu masz smykałkę do biznesu i tak dalej, to nieważne, czy masz 15 lat, czy 16, to po prostu ja bym to rozwijał na czyimś miejscu i wierzcie mi, że mając 16 lat idzie zarabiać, nie? Słuchaj Grzesiek, sprawa wygląda tak, że ja nigdy jeszcze się nie napiłem alkoholu przez 21 lat.
Co ty gadasz?
Nigdy przez 21 lat ani łyka alkoholu się nie napiłem, nawet na Sylwestra.
Tyle masz lat? Ale tyle masz lat?
Tak, i słuchaj mnie dlaczego. Bo ja wychodzę z założenia, że jak się kiedyś napiję, to mi przepadnie jakaś szansa. Ja tak uważam. I to jest moje postanowienie. I wyobraź sobie, Grzesiek, wyobraź sobie, że ty byś dzisiaj się napił i ja bym do ciebie nie podszedł. Bo byłbyś napity.
Ale ja nie chcę pić. Ja wolę ciepłą zupę zjeść.
I stary, jak ty byś się dzisiaj napił, to ja bym do ciebie nie podszedł.
Ciepłą zupę.
I straciłbyś teraz bilet do Monachium i ciuchy nowe. Zaskoczę teraz tym, co powiem. I powiem to pierwszy raz publicznie znowu u ciebie. I powiem to pierwszy raz w ogóle moim znajomym, którzy będą to oglądać. Łapię się na tym, że nie mam czasu, a chcę dużo, a chcę... Kurde, nie wiem jak to określić, ale...
Chcę podziałać coś z wiarą. Jakby chcę, podchodzę trochę do kościoła, trochę do tej wiary, trochę do tej modlitwy, trochę do tego, żeby gdzieś tam się zbliżyć jakby z tematem religijnym, który zawsze mi był troszeczkę odległy. I teraz ludzie sobie pomyślą, w maluchu siedzi łysy, dwumetrowy chłop z tatuażami na rękach i tak dalej, który będzie mówił, że on chce wiary i tak dalej. No słuchajcie, to nieważne, czy jesteś wydziarany, łysy, czy masz wszystkie zęby, czy są proste, czy krzywe, czy żółte, czy białe. Gdzieś tam przychodzi taki moment w moim życiu teraz przyszedł, w którym nie mam na to czasu, a chciałbym trochę, wiesz, no właśnie tej wiary zaczerpnąć. Nie wiem, jak to określić, bo się gubię w tym, co teraz mówię, się tak motam, bo jest to dla mnie temat, którego nie poruszałem z nikim, ale chyba odpowiadając na twoje pytanie, skutkiem ubocznym tego, ile realizuję projektów, jest to, że chciałbym chodzić do kościoła, modlić się, żyć troszeczkę bardziej wedle przykazań, niż mam na to czas. Nie wiem, czy to obejrzy.
A jaka była twoja motywacja, która pomogła ci odnieść ten sukces?
Chęć udowodnienia wszystkim, że to zrobię, nie? Co ciekawa zależność jest taka, że sytuacja, w której ktoś cię skreśla na początku, a ty chcesz osiągnąć sukces, to sytuacja, w której chcesz wszystkim coś udowodnić. A dojrzałość biznesowa i dojrzałość życiowa po tym, kiedy osiągniesz sukces, objawia się tym, że nic nikomu nie musisz udowodnić. I uważam, że tak właśnie teraz jest. No więc w sumie zamykając ten temat, to jak macie 15, 16, 17, to róbcie siano i jak tylko daje wam to siano, to róbcie to siano ze względu na to, że to, co robicie, żeby jak wam daje siano, to kontynuujcie to, bo dużo ludzi w ogóle tak patrzy przed siebie te klapki na oczy i oni muszę się uczyć, bo z tego mam siano. Muszę się uczyć, bo z tego mam siano.
Mhm. No tak.
A na przykład robią coś, z czego mają siano i oni w ogóle nie patrzą. Ty, ale ja robię coś, z czego mam siano. Tylko oni dalej się uczą i nie podchodzą do tego tak biznesowo. Nigdy w życiu dalej się nie napiłem alkoholu. Śmiem twierdzić, że nigdy w życiu się nie napiję alkoholu. Nigdy nie zapaliłem też papierosa i to jest właśnie nauka wyniesiona z doświadczenia i wzorców, które zostały mi tam przekazane, nie? Cały jakby, wiesz, ta właśnie dysfunkcyjność ojca, przez co później musiał się w to angażować brat, często jakimiś tam rękoczynami podczas przepychanek z ojcem i ja to oglądałem jako dzieciak, wywodziła się właśnie z alkoholu. I wprowadziło to u mnie takie obrzydzenie do tego środka dobrej zabawy, że tak powiem, że nie napiłem się do dziś, ani łyka, nie? Nawet piwa, ani szampana.
To jest ważne, żeby robić to, co się lubi, ale nie można się też zablokować tak, że masz 16, 17, 18, 19, 20, lata mijają, a ty siedzisz i tylko tak, a ty
A ty szukasz, nie wiem, co lubię. No tak, no.
Rozkminiasz, właśnie.
tylko myślisz, Co ja mogę lubić? Z czego ja tu mogę zarobić? A, nie ma czegoś, czego ja lubię, to ja nie będę zarabiał. Nie? I tak.
Bo jak zniszczy cię dzieciństwo i łeb ci siądzie, no to źle kończysz, nie? Natomiast sytuacja, w której niszczyło cię dzieciństwo, a głowa nie siadła, to jesteś tak bogaty w doświadczenia i tak bogaty w rozumienie też innych ludzi, którzy mają ciężko na przykład, wbicie się w skórę wielu twoich odbiorców, którzy nie mają łatwo, umiesz się z nimi utożsamić, no to to przekuwasz w gigantyczny sukces i też ludzie mają w tobie ziomka, bo rozumieją to, że ty nie mówisz wiem, co czujesz, jak jakiś taki pusty banan na przykład, tylko mówisz wiem, co czujesz i ty rzeczywiście wiesz, co ten ktoś czuje.
No, widziałem śmierć na własne oczy wiele razy, ktoś przy mnie popełnił samobójstwo i tak dalej, i tak dalej, więc to są rzeczy, które nie jestem już do ruszenia psychicznie, nie? Ale rzeczywiście jakby to, do czego mówisz, to do czego nawiązujesz, czy wrażliwie podchodzę do życia? Nie wiem, czy dużo analizuję? Bardzo dużo? Czy nie chcę nikomu zrobić krzywdy dookoła? Może to świadczy właśnie o tej wrażliwości, no nie?
Pszczoły nie tracą czasu, żeby tłumaczyć muchom, że miód jest lepszy od gówna.
Tak. Ja mam taki cytat. Nie wstydem jest zacząć na ulicy, wstydem jest skończyć na ulicy i pozostać tylko marnym tłem. Co kieruje w życiu złem, z niczym się nie liczy. Byłem taki, także wiem.